Dookoła południa.
Zgodnie z zapowiedzią w studiu kolejny gość, Paweł Stasiak. Witam ciebie pięknie.
Bardzo się cieszę, że się znów widzimy i słyszymy z słuchaczami. Cieszę się i mówię dzień dobry.
I jak ci się podoba to nowe studio? To studio dla gwiazd, dla specjalnych artystów jest otwierane, słuchaj, i ja wiem, że ty to studio jednak chyba jakoś zgłębiałeś wcześniej poniekąd.
Tak jest. Powiem ci, że nawet nagrałem tutaj fragment teledysku do piosenki, którą, którą nagrałem po szwedzku, piosenki świątecznej i tutaj właśnie z realizatorem Gładkim robiliśmy ten utwór i, i, i później realizowaliśmy zdjęcia do klipu, które rzeczywiście się tam pokazały, także to studio tam już też zagrało.
Mhm. To prawie czujesz się jak w domu.
Jest, no zdecydowanie. Było jeszcze dużo innych nagrań, także czasami do późna w nocy tutaj spędzaliśmy czas i czuję się tutaj bardzo dobrze. To jest super studio, bo dziś jak się wchodzi do studia, to nie w każdym studiu tak to wygląda, prawda?
No właśnie, to prawda.
A, a tutaj jednak widać, że, że, że są suwaki, są jakieś dodatkowe parametry sprawdzane i wszystko jest na swoim miejscu.
Zaczęliśmy to nasze dzisiejsze spotkanie, a zaraz będziemy rozmawiali jeszcze, bo jeden wątek muszę poruszyć.
No.
Zaczęliśmy od kompozycji twojej solowej, którą wydałeś praktycznie równo rok temu, dwunastego stycznia.
Mhm. Tak jest. Byle z tobą.
No właśnie.
Byle z tobą. Lubię ten utwór. Bardzo się cieszę, że, że można do niego wracać. Jest to taki utwór, który właściwie mam, myślę, że to jest, jest, jest taki z tych piosenek ponadczasowych, że, że one się nie zgrają szybko, że one będą, y, y, będą ludzie po, po niego sięgać, żeby y, posłuchać takiej muzyki, która da y, fajny klimat, bo, bo właściwie po to zostało to stworzone.
Mhm, ale minął rok. Jeszcze witałeś się innymi kompozycjami, publikowałeś też w duecie e, i mówiłeś cały czas o swojej solowej płycie i szykowałeś się generalnie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Mhm.
Ten rok nastał.
Tak jest.
Domykasz sprawę?
Domykam sprawę, to znaczy wiesz co, jak wszyscy wiedzą, poza swoją działalnością solową jest jeszcze działalność zespołowa.
Mhm.
Zespół na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego kończy czterdzieści lat, w związku z tym wypuściliśmy jeszcze singla w sierpniu z piosenką Pamiętasz mnie, jako Papa D, piosenką, piosenką, która jest też taką wprawką jubileuszową, bo, bo pojawiają się tam tytuły piosenek naszych przebojów z lat osiemdziesiątych.
Będzie dzisiaj też. Mhm.
I wiesz, starałem się robić tak, żeby gdzieś te moje piosenki nie wchodziły w tym samym momencie, co piosenki zespołu, bo, bo jednak ja też tutaj jestem głównym wokalistą.
Mhm.
I podobnie było też z, z utworem, który, który teraz ma premierę, że Starałem się przygotować na styczeń już swoją piosenkę solową, żeby z kolejnym utworem się pokazać, ale w międzyczasie powstał pomysł zrobienia mm, odkurzenia Monalizy, może tak powiem, żeby ten obraz troszkę <laughs> przemyć szmatką tak delikatnie. Pomysł był taki, żeby w dniu, w tym roku czterdziestolecia, żeby nie zamykać się tylko koncertem czterdziestolecia, który się odbędzie, bo to jest jeden dzień, to jest, oczywiście to są super emocje, to są zawsze fajni goście, to, to jest dużo wspomnień i, i spotkań z fanami, ale, ale to jest jednak jeden dzień, a chcielibyśmy, żeby y, ten rok czterdziestolecia trwał przez cały rok.
Mhm.
W związku z tym y, przygotowaliśmy y, takie niespodzianki i to jest pierwsza właśnie. Yy, Wracamy do piosenek, które śpiewaliśmy kiedyś, bo pomyśleliśmy, że młodzi yy, słuchacze, yy, nawet jeżeli z zainteresowaniem, bo interesują się brzmieniami lat osiemdziesiątych, sięgną po jakąś piosenkę z naszego repertuaru, no to muszą być rzeczywiście yy, tacy maniacy, którzy jednak będą gdzieś tam w tym drążyć. Natomiast jeżeli chodzi o y, ogólnie o publiczność młodą, to trzeba im troszkę inaczej przedstawić ten utwór.
Mhm.
Nie za bardzo go zmieniać, żeby on nie, nie zmieniał swojej formy, żeby miał ten sam przekaz, ale jednak miał trochę inny beat, żeby trochę, trochę inaczej tam się działo. On jest może uboższy, jak, jak się jednak, przepraszam, chyba uderzyłem mikrofon. Jak się...
Ale się wciąż trzyma, słuchaj, zobacz, jaki uparty.
A, ale widzisz, że po prostu do, dobra sztuka. <laughs> y Chodziło o to, żeby, żeby, żeby dotrzeć do tych ludzi trochę innym, tak, tak jak powiedziałem, że jest uboższy, bo nie ma solówki gitarowej na przykład, bo, bo, bo się trochę inaczej rozwija, ale jednak są wszystkie części zachowane i, i, i ta piosenka jest właściwie taka, jak, jaka była wtedy, ale jest podana w, w sposób bardziej nowoczesny.
Mhm.
I pod koniec grudnia y, nagraliśmy takiego TikToka, właściwie jadąc na, na koncert sylwestrowy y, w samochodzie, że za, zaśpiewałem do, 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 do fragmentu tego refrenu y, tę piosenkę i wpuściliśmy to y, na TikToka.
Mhm.
I okazało się, że nagle po prostu y, zaczęło się to rozchodzić w takim tempie, że no dzisiaj ma to gdzieś pół miliona wyświetleń. I pojawił się pomysł, żeby jednak nagrać jeszcze kilka innych tego typu wejść na TikToka z piosenką o Monalizie.
Mhm.
I w związku z tym, że jest takie zainteresowanie, jednak teraz od razu szybko pokazać ten, ten remix, który był tak naprawdę w tym momencie przygotowywany specjalnie na początku stycznia, żeby, żeby tylko zdążyć z tym zainteresowaniem, bo czasy są takie, że Ja myślałem, żeby z tym ruszyć gdzieś tak dopiero w marcu, kiedy jest już trochę cieplej i ludzie zaczynają trochę myśleć o, o innych sprawach, ale, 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 ale się pozmieniało i dlatego nie mogę wydać tej mojej piosenki, no bo, no bo znów <laughs> weszło coś, coś z zespołu.
Ale jest karnawał. No właśnie. Zagęściło się to wszystko.
Zagęściło, ale myślę, że przyjdzie taki czas, y, to też y, daje nam y, jako, jako wspólnie tej grupie, jeżeli chodzi o produkcję tej płyty mojej i, i mi samemu, daje możliwość też dotarcia później z tymi następnymi piosenkami do większej ilości osób, bo one jednak w tej chwili powiększają ten, ten zasób zainteresowania, czy, czy na TikToku, czy na Spotify'u, czy gdziekolwiek indziej.
Mhm. No proszę, teraz nie wystarczy tylko zarejestrować nagranie, ale trzeba dobrze przeanalizować, jaki jest target, jaki jest odbiorca, do kogo może trafić twoja twórczość.
Ale też y, właśnie zwracać uwagę na znaki, prawda? Że, że jeżeli coś się dzieje w jakimś określonym kierunku, to, to po prostu tam pójść, bo, bo to znaczy, że rzeczywiście jest zapotrzebowanie.
Mhm. No dobrze, to teraz no jednak zachowamy chronologię, czyli dwudziestego trzeciego sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego to był ten dzień, kiedy ukazał się singiel podsumowujący to, co się wcześniej wydarzyło w historii Papa D.
Dokładnie.
Słuchamy?
Tak jest, w refrenie. Pamiętasz mnie?
Bardzo proszę.
Dookoła południa.
No, łezka się wokół niejednym potoczyła, podejrzewam przy tym utworze Pamiętasz mnie, a łezka potoczy się też w niejednym oku yy, i oczach też wielu, jak posłuchacie yy, nowej wersji tego, co przygotowaliście na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
<laughs>
Chociaż ja już przyznam się szczerze, dwa razy wystrzeliłem z tą kompozycją, bo nie mogłem, wiesz, się doczekać, ale nawet wczoraj, jak grałem, to przypominałem, że właściwie reklamowałem po raz pierwszy, że pojawi się na żywo w Dookoła Południa w Polski F M.
Mhm.
Ten czas podsumowań, no to znowu musimy podrążyć historyczne chwile. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, czyli album, z którego pochodzi ta kompozycja, się ukazał i mało tego, nawet rozbiliście wtedy Opole.
Tak jest. Mhm. Tak jest. Udało się to zrobić i to było o tyle niesamowite, że to było rok po sukcesie maxi singla, czyli piosenki, która wygrała poprzednie Opole w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym.
Mhm.
Jak jechaliśmy, mówimy, nie, no fajnie, że jedziemy, ale przecież nie możemy wygrać rok po roku, bo to po prostu się nie zdarza tak naprawdę. To jest niemożliwe.
Mhm.
Zresztą nawet jakoś statystycznie by tak <laughs> nie wychodziło z obliczeń. Bardzo rzadko jest to możliwe. No ale jednak tak, tak się zdarzyło. Z tego się ogromnie cieszyliśmy i to, to zwycięstwo było dla nas takim przypieczętowaniem tego poziomu popularności w tamtych czasach. Tak naprawdę no, trzeba pamiętać o tym, że festiwal w Opolu to był, to była ogromna taka mm, y, taki wystrzał promocyjny tak naprawdę, bo Opole oglądali wszyscy.
Mhm.
Abstrahując od tego, że nic innego nie było w telewizorze, to, to, to naprawdę wszyscy ci, którzy te telewizory mieli, myślę, że nieliczne osoby tylko miały włączone w tym momencie na dwójkę, która pewnie nadawała w tym też specjalnie pewnie coś mniej atrakcyjnego, żeby to Opole jednak było y, oglądalne.
No tak. Mhm.
I, i jakby takie były badania, no to by miały niesamowitą jakąś taką oglądalność w procentach. Natomiast rzeczywiście to był, to był, to był taki niesamowity wieczór, tym bardziej, że też na tym festiwalu dostaliśmy nagrodę y, nie od publiczności, ale od jury w konkursie premier. Dostaliśmy wyróżnienie za, za utwór Nietykalni i jeszcze Nietykalni zostali uhonorowani taką nagrodą od y, festiwalu w Rostocku, festiwalu Morze i Ludzie.
Mhm.
Y, I tam dzięki temu zaśpiewaliśmy rok później. Miała być piosenka trochę o morzu, więc wybraliśmy Królową Fal, tylko musiała być zaśpiewana po niemiecku, więc była Mädchen im Meer.
O, proszę bardzo.
Tak jest.
No to robi wrażenie.
<laughs> Jako ciekawostka.
Teraz tak się nie nagrywa. Teraz to artyści najczęściej nagrywają w języku angielskim, sądząc, znaczy mają dwa sposoby tłumaczenia. Nagrywam w języku angielskim, żeby zrobić karierę, co oczywiście mija się z celem, bo tej kariery w dziewięćdziesięciu pięciu procentach się nie udało w ten sposób osiągnąć.
Mhm.
A drugi raz, że jest łatwiej, bo polski jest zły.
Ach, tak nie jest. Polski jest, polski jest trudniejszy tak naprawdę do tego, żeby zaśpiewać i do tego, żeby napisać y, taki tekst, który nie będzie albo zbyt banalny, albo zbyt trudny do, do tego, żeby przekazać y, jako artysta coś, coś y, publiczności, która będzie na to czekała.
No właśnie. Mhm.
Także no, myślę, że jest wiele takich przypadków. Edyta Bartosiewicz też przecież nagrywała na początku tylko w języku angielskim, bo nie mogła się przemóc, żeby jednak napisać coś po polsku.
Mhm.
Oczywiście jak napisała, okazało się, że ma wspaniałe pióro i, i te piosenki płyną cudownie w, w tym języku i, i, i w jej wykonaniu są, są po prostu mistrzostwem świata.
To prawda. Jak dobrze w głowie policzyłem, chyba się nie pomyliłem, to mamy ile? trzydzieści siedem lat od tego osiemdziesiątego ósmego roku.
Tak jest.
To jest szmat czasu. To jest bardzo dużo. To jest też niesamowite, że przez tyle lat wciąż macie fanów, wciąż jest niesamowity odzew i niesamowita popularność twojej skromnej osoby, ale też i całego zespołu i pomysłu na muzykę, którą przedstawiacie. I nawet jak od, odkrywacie się w zupełnie nowej, zremiksowanej rzeczywistości, to wciąż strzelacie idealnie.
Mhm.
Tak, rzeczywiście jest, jest, to znaczy w ogóle ja uważam, że, że to jest największa nagroda dla, dla każdego wykonawcy, że, że może istnieć tak dużo, tak długo na scenie.
Mhm.
Myślę, że każdy, kto y, był trochę popularny i był na tej scenie, mógł wyjść, zaśpiewać, przekazać coś i odczuwał y, ten aplauz publiczności. Tutaj nie chodzi o to, że to jest podłechtanie gdzieś tam ego, ale chodzi o taką wymianę energii, o coś takiego, co, co jest naprawdę wręcz metafizyczne i na scenie się zdarza.
Mhm.
To jest, to jest coś, do czego zawsze będzie tęsknił. Ja pamiętam, że były, było takich kilka lat, że właściwie no zespół nie działał, to, to, to nie działał prawie dziesięć lat, ale ja jeszcze jako mister Dance działałem w latach dziewięćdziesiątych i, i tak właściwie do połowy lat dziewięćdziesiątych cały czas gdzieś, gdzieś się pokazywałem. Później rzeczywiście mniej i zacząłem bardzo tęsknić. I, i też dlatego, jak pojawiła się propozycja powrotu, mimo że to było bardzo ryzykowne, to jednak pomyślałem sobie, mm, dajmy sobie taką szansę.
Mhm.
Sprawdźmy, czy te piosenki przetrwały, czy mamy cały czas ten przekaz, żeby wychodzić na scenę i żeby jakoś zaczarować tą publiczność. Także no, my jesteśmy bardzo wdzięczni, że, że jest taka możliwość i że możemy cały czas na scenę wychodzić i to jest ten najpiękniejszy moment za każdym razem. Jak gdzieś jedziemy ileś tam kilometrów i wreszcie jesteś, jest już wszystko gotowe, już przyjechaliśmy z hotelu, gdzie przygotowywaliśmy się do tego, żeby lepiej wyglądać niż na co dzień <laughs> i jesteśmy gotowi do wyjścia na scenę. To jest magia.
Wiesz, to jest też niesamowite, dlatego że inaczej jest na świecie, inaczej jest w Polsce. E, ta ciągłość w przypadku wielu artystów. Za chwilę trzeciego lutego nowy album publikuje Kim Wilde. E, całkiem niedawno, dziewiętnastego grudnia, ukazała się e, szósta płyta po dwudziestu dziewięciu latach zespołu A Flock of Seagulls. W poprzednim roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, mieliśmy Classics Nouveau po czterdziestu latach, czyli w wielu przypadkach nawet ta przerwa płytowa jakby nie współgrała z tą przerwą koncertową, te zespoły były wciąż obecne gdzieś tam wśród fanów.
Tak. Mhm. Mhm.
A w Polsce mamy taki y, trudny moment przełomu lat osiemdziesiątych i początku lat dziewięćdziesiątych.
Mhm.
Zmieniają się rządy, zmienia się rzeczywistość, zmienia się też pojęcie utworu i ochrony prawnej.
Tak jest.
Wam udało się przez to przebrnąć.
Udało się, chociaż y, nie było łatwo, tyle że myślę, że ten, ten powrót byłby dużo wcześniejszy, ale rzeczywiście to, co się działo w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych, y, powodowało to, nowe wytwórnie, nowe, nowe media, wszystko.
Mhm. Selekcja, naturalna selekcja. Czy ktoś się odnajdzie?
Była selekcja i była...
Mhm.
To nawet y, chyba nie chodziło też o to, czy, czy my byśmy się odnaleźli, ale czy ktoś by chciał w ogóle nas odszukać, bo y, wszystko, co było z lat osiemdziesiątych, było niedobre.
No właśnie.
Y, wytwórnie były nowe, właściwie po, Powstały tutaj y, filie zachodnich y, wytwórni, przyszli nowi ludzie, którzy zaczęli rządzić i oni po prostu w ogóle nie, nie chcieli nawet myśleć i, i słyszeć o wykonawcach, którzy byli gdzieś tam kiedyś popularni, bo oni mają nowych ludzi, oni będą ich właśnie w tej chwili promować, bo są nowe czasy i jest, jest teraz na, na to ten moment.
Mhm.
Dlatego te, te lata dziewięćdziesiąte kompletnie jakby odsunęły nas, ale myślę, że wszystko jest po coś, bo, bo ten powrót był, był taki bardzo sentymentalny.
Mhm. Mhm.
Nie, nie było tak, że te piosenki, gdyby były grane gdzieś bez przerwy, to one by się znudziły, one może mogłyby się ograć, może te, te wspomnienia już by były trochę inne, a tak jednak była bardzo długa przerwa i to całe pokolenie y, poszło razem z nami.
Mhm.
I myślę, że to też jest taki jeden z powodów możliwości tego powrotu.
No to teraz ten powrót taki naprawdę Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Nasz Disneyland zupełnie w nowej oprawie, przygotowany remix przez...
And the Dust.
Aha. Paweł Stasiak, Papa D.
A tak, oczywiście. Paweł Stasiak, Papa D. Nasz Disneyland dwa tysiące dwadzieścia pięć to jest pełen tytuł. No i co? No i słuchajcie, mam nadzieję, że się spodoba. Pamiętajcie, że jest cały czas wasza Mona Lisa z osiemdziesiątego ósmego roku. Jeżeli ktoś pamięta i, i mają w sercu, to my jej nie odrzucamy. My cały czas tę Monalizę gramy na koncertach. Natomiast tutaj chcemy się przypomnieć trochę też innej publiczności, a jednocześnie spowodować, żeby może ta Mona Lisa wróciła na trochę dłużej w tym roku.
No, a ja coś czuję, że w tym roku na pewno się spotkamy w tym studiu jeszcze przynajmniej raz, no bo ta płyta, czekam na nią, wyczekuję i niecierpliwię się już.
Ja też bym bardzo chciał, jak, jak najszybciej, ale wiem, że to nie wszystko ode mnie zależy i tylko od mojej chęci, ale to trzeba po prostu bardzo, bardzo ładnie ułożyć. Ale będzie poukładane bardzo dobrze.
Bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Polski F M Chicago.